Siemano, z tej strony Ravgor i dzisiaj zrobimy sobie Q and A, ale nie takie zwykłe, bo pytania dostałem od studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego z kierunku Nowe Media. Bardzo mi się te pytania spodobały, dlatego dziś na nie odpowiem. Lecimy. Co spowodowało, że założyłeś swoje konto na YouTube? Dlaczego akurat ta platforma oraz co zdecydowało o jego tematyce? Na to pytanie odpowiadałem już bardzo wiele razy, dlatego powiem tylko w skrócie, że po prostu chciałem zrobić coś ciekawego i bardzo lubiłem pranki. Ale ciekawsze mi się wydaje to, jak jest w tej chwili, bo przez ostatnie kilka miesięcy bardzo wiele zastanawiałem się nad tym, dlaczego ja w ogóle to robię i zacząłem zastanawiać się nad tym, co mi to daje i też co ja mogę dać od siebie wam. Pierwsza rzecz, jaka mi przyszła do głowy, to to, że chciałbym się po prostu dobrze bawić przy nagrywaniu, a nie mógłbym tego zrobić, gdybym nie był bardziej naturalny. Dlatego bardzo teraz postawiłem na to, żeby pokazywać bardziej siebie, to jakie mam przemyślenia i robić przede wszystkim rzeczy, które też mi sprawiają radość, przez co wy też będziecie się dużo lepiej bawić. Poza tym ja sam wolę oglądać youtuberów, którzy po prostu są sobą i robią rzeczy, które ich samych bawią, dlatego stwierdziłem, że to będzie dobry pomysł. Poza tym przez ostatnie kilka miesięcy też bardzo dużo rozkminiałem nad takimi głębszymi wartościami typu akceptacja siebie i innych, wyrozumiałość, wrażliwość, samoświadomość, odporność na krytykę czy manipulację, czy po prostu cieszenie się życiem. I stwierdziłem, że humor i rozrywka, którą mam na swoim kanale, jest idealną taką lekką formą do właśnie przekazania takich rzeczy. Gdzieś tam w tle, jakoś tam, żeby podświadomie gdzieś to wam weszło w głowę. A poza tym chcę też polepszyć jakość swoich produkcji, ale o tym za chwilę. Co sądzisz o manipulacji w mediach społecznościowych? Na ile ludzie są świadomi? Jak to wygląda z twojej perspektywy jako youtubera? Generalnie chyba każdy stosuje jakąś formę manipulacji w codziennym życiu. Na przykład jak dziewczyna mówi: kurczę, tak bym chciała pójść do restauracji, dawno nie byliśmy. No i chłopak wtedy mówi: no dobra, to pójdziemy. I to jest jakaś tam forma manipulacji, tylko bardzo często jest ona nieświadoma. Taka dziewczyna nie zdaje sobie sprawy, że o, teraz zmanipulowałam go i idziemy na kolację, jest. A media bardzo dobrze zdają sobie z tego sprawę, często są bardzo dobrze w tym wyszkoleni i to po prostu wykorzystują. I mówię tutaj o wszystkich mediach masowego przekazu, czyli o telewizji, internecie, prasie, radiu, no i też youtuberach. Czy zauważyłeś jakieś trendy panujące na portalach społecznościowych? Jeśli tak, to co o nich myślisz? Wbrew pozorom ja nie za bardzo obserwuję portale społecznościowe, bo na Facebooku mam wyłączone wszystkie aktywności. Na Instagramie obserwuję dość niewiele osób, z Twittera w ogóle nie korzystam, ze Snapchata też. Na YouTubie tak naprawdę też niewiele oglądam, obserwuję tylko kilku twórców, między innymi H trzy H trzy Productions i Krzyśka Gonciarza. Słucham też bardzo dużo muzyki, ale to już inna kwestia. Ale zauważyłem jeden dość istotny trend na YouTubie, szczególnie polskim, że YouTuberzy bardzo cisną w jakość. Jak oglądam na przykład filmy Gonciarza, to mam wrażenie, że widzę National Geographic. Jak oglądam rzeczy od Abstrachujów, to mam wrażenie, że oglądam jakiś serial telewizyjny. I to już nie są te czasy, że youtuber sobie postawi kamerkę i coś tam do niej pogada, Tylko pracuje nad tym cały sztab ludzi i mnie to bardzo cieszy i ja też właśnie chcę iść w tę stronę. Na przykład przy filmie, nad którym teraz pracuję, wykorzystaliśmy już dużo lepszą kamerę i gimbala, a pracowało nad nim aż pięć osób. Czy odczuwasz, że masz wpływ na ludzi, którzy cię obserwują czy oglądają? Jak się z tym czujesz? Odczuwam to bardzo, szczególnie na mieście, jak ktoś do mnie podchodzi i mówi, że zmienił coś w swoim życiu, bo obejrzał mój film. I bardzo mnie to zaskakuje, bo ja nie za bardzo się zastanawiałem nad tym właśnie, jak wpływać na ludzi. A ciekaw jestem, jak to będzie właśnie w tej chwili, kiedy już mam mniej więcej rozkminione, co chcę robić. Jak założenie kanału wpłynęło na twoje życie? Bardzo wpłynęło na moje życie, ale raczej bym powiedział, że tak zewnętrznie, bo żeby dojść do ładu z samym sobą, musiałem w zaciszu domowym przemyśleć sobie kilka rzeczy, a YouTube zmienił tyle, że miałem po prostu dużo więcej wyjazdów, dużo więcej ludzi ciekawych poznałem. Też na mieście jak sobie idę, to ludzie się często uśmiechają. A poza tym mam więcej możliwości, jestem niezależny, mogę sobie robić co chcę, wyrażać to, co mam w głowie, jakąś taką swoją kreatywność przekazać i to jest naprawdę super. Jak radzisz sobie z hejtem? Przez pierwsze trzy lata bardzo brałem to do siebie. Jak ktoś mi napisał, że jestem beznadziejny, to sobie myślałem, kurczę, to może nie powinienem jednak tego YouTube'a nagrywać i w ogóle. Ale teraz mam takie podejście, że jeśli widzę jakiś hejt, to nie zastanawiam się nad tym, co jest ze mną nie tak, tylko co mogło tego widza zezłościć, że napisał taki komentarz. I to mi pozwala zweryfikować, czy serio coś zrobiłem nie tak w tym materiale, czy właśnie chodziło mi o taką reakcję. Co myślisz o fake newsach? Popularność fake newsów potwierdza według mnie tylko to, jak nie jesteśmy odporni na manipulacje, bo w sumie nikt nas tego nie uczył. W szkołach nie było o tym ani słowa. I dlatego też nagrywam materiały na ten temat, żeby ludzie byli generalnie bardziej świadomi i nie łykali, że wszystko jest albo prawdziwe, albo nieprawdziwe. Ja mam do wszystkiego takie podejście, że okej, może to być prawda, a może nie. I takie podejście najbardziej polecam, bo dzięki temu mam luz i się nie spinam. Co sądzisz o popularnych od pewnego czasu dramach? Wydaje mi się, że ludzie wrzucają do jednego worka każdy konflikt i nazywają go dramą. Jak ktoś komuś zwróci uwagę, to już jest drama. A uważam, że jeśli ktoś zrobi coś niefajnego, to wartościowa jest merytoryczna dyskusja. Wiadomo, że wielu youtuberów ciśnie po sobie tylko tak bezmyślnie, ale w niektórych sytuacjach jest to naprawdę okej. I można się wiele nauczyć na przykładzie tych konfliktów. Ale wiecie, jeśli ktoś się tylko bezmyślnie wyzywa albo przychodzi do jego domu i rzuca w niego butelkami albo go bije, no to mi się to już bardzo nie podoba i trzeba powiedzieć temu po prostu zdecydowanie nie. To już by było na tyle dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie. Subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem.